Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani moi parafianie i drodzy sympatycy naszego bydgoskiego Sacre Coeur. W 72. rocznicę Powstania Warszawskiego odbyły się rozmaite marsze, manifestacje i w wielu polskich miastach organizowane one były, czy udział w nich brały środowiska patriotyczno-nacjonalistyczne, takie jak Młodzież Wszechpolska czy Obóz Narodowo-Radykalny. W Bydgoszczy na przykład głównymi organizatorami manifestacji byli Wszechpolacy z Młodzieży Wszechpolskiej. W Warszawie miał miejsce przemarsz młodych ludzi z Obozu Narodowo-Radykalnego. Oburzony tym był pewien aktor i scenarzysta, który stwierdził, że jego matka, uczestniczka Powstania Warszawskiego, brała w nim udział, by walczyć przeciwko ludziom o takim samym światopoglądzie jak ONR. To był cytat. I na to na Twitterze piękną ripostę dał Rafał Ziemkiewicz. Cytuję: jeśli ktoś się upiera, że jego rodzice walczyli w Powstaniu Warszawskim przeciwko obozowi narodowo-radykalnemu i innym narodowcom, to jedyne wyjaśnienie, że byli oni w SS. Nic dodać, nic ująć. Piękna riposta. I wszystko wyjaśnia. Oczywiście, to jest jakieś wielkie, najdelikatniej mówiąc, nieporozumienie. Nie wolno mylić nacjonalizmu z nazizmem. To są dwie zupełnie różne sprawy. Nazizm jest czymś zdecydowanie nagannym. Jest to zjawisko z piekła rodem, bo zasadza się na socjalizmie i szowinizmie. Jedno i drugie jest godne potępienia. Natomiast nacjonalizm, zwłaszcza w wydaniu katolickim, naszym polskim, jest rzeczą piękną. To jest cnota. Ciągle to powtarzam i będę powtarzał aż do skutku, aż do ostatniego dojdzie ta prawda, że patriotyzm i nacjonalizm to są dwie bliźniacze, wzajemnie przenikające się i dopełniające cnoty. W przypadku nas, Polaków, katolików, właściwie jest to w gruncie rzeczy prawie że to samo. Każdy polski patriota, prawie że każdy jest nacjonalistą, a każdy polski nacjonalista jest patriotą, bo tego się nie da oddzielić. Patriotyzm to jest cnota umiłowania ojczyzny, tej ziemskiej, którą daje nam Pan Bóg jako szczególne zadanie miłości i tego wszystkiego, co ojczyste, a nacjonalizm jest pokrewną cnotą umiłowania własnego narodu, który też daje nam Pan Bóg tu na ziemi jako wspólnotę, którą powinniśmy szczególnie umiłować ponad wszystkie inne, i tego wszystkiego, co narodowe. No to się wzajemnie dopełnia i przenika.
A jak to było z Powstaniem Warszawskim? Właśnie największymi bohaterami Powstania Warszawskiego byli polscy nacjonaliści. Otóż jedno tylko zgrupowanie Chrobry II nie oddało w ciągu trwania Powstania Warszawskiego ani jednego centymetra terenu Niemcom. Tak dzielnie broniło. Zgrupowanie Chrobry II to było zgrupowanie Armii Krajowej, gdzie zdecydowaną większość kadry oficerskiej, zarówno jak i żołnierzy, stanowili uczestnicy dawniej Narodowych Sił Zbrojnych. Znaczy z Narodowych Sił Zbrojnych, czyli formacji zdecydowanie nacjonalistycznej, rekrutowało się właśnie zgromadzenie Chrobry II, to, które się wyróżniło największą dzielnością, które, powtarzam, nie oddało ani jednego centymetra terenu Niemcom w ciągu trwania Powstania Warszawskiego. I teraz rzecz znamienna. Jednym z oddziałów zgrupowania Chrobry II dowodził nie kto inny, jak największy bohater II wojny światowej w skali globalnej, nie tylko polskiej, ale w skali globalnej. Śmiem to twierdzić, największy zdecydowanie bohater, bo nikt inny w świecie nie ważył się na ochotnika pójść do Auschwitz, tam organizować ruch oporu i pomoc i przesyłać na zachód informacje o Holokauście. To na to się ważył tylko nasz największy bohater, rotmistrz Witold Pilecki, herbu Leliwa. Wzór polskiego szlachcica, polskiego oficera i polskiego nacjonalisty. Bo to trzeba jasno powiedzieć. Rotmistrz Witold Pilecki, postać kryształowa, bez skazy, który może śmiało kandydować na ołtarze. I wierzę w to święcie, że jeszcze będzie kiedyś wyniesiony na ołtarze, że będzie się cieszył chwałą ołtarzy, że będzie beatyfikowany i kanonizowany, bo moim zdaniem ze wszechmiar na to zasługuje. Człowiek święty, kryształowy, postać piękna, który walczył o Polskę, całkowicie oddany Panu Bogu, ojczyźnie i swojemu narodowi, był zdecydowanie nacjonalistą. Nacjonalizm to jest cnota. To nie jest nic złego. Przestańmy wreszcie to mylić. Skąd się to wzięło, że nacjonalizm zaczęło się kojarzyć pejoratywnie jakoś?
Otóż wymyśliła to swego czasu Żydokomuna po to, żeby pognębić Polaków kochających swoją ojczyznę i swój naród. Coś powiedzieć o narodzie, dowartościować jakieś sprawy narodowe, wyrazić swoje przywiązanie do charakteru narodowego, do naszych narodowych cnót. O, to już jest nacjonalizm. Marsz pod flagami biało-czerwonymi, o, idą nacjonaliści, prawda? Nasze piękne symbole, jak miecz Chrobrego na przykład, mieczyk Chrobrego, symbol Młodzieży Wszechpolskiej, czy Falanga, symbol ONR-u. O, symbole nacjonalistyczne, albo jeszcze się dodaje faszystowskie najlepiej, tak? Bzdura. To są piękne, godne ze wszechmiar czci, patriotyczne, nacjonalistyczne symbole. A przypisywanie cech negatywnych naszemu pięknemu polskiemu, katolickiemu nacjonalizmowi ma służyć temu po prostu, żebyśmy się wyparli naszej tożsamości narodowej. Żeby pognębić wszystko to, co narodowe. To robią te same środowiska, które teraz chcą na siłę islamizacji Europy, po to, żeby zniszczyć, zabić po prostu narody i państwa narodowe. I my się nie możemy dać na to nabrać. Musimy się ze wszech miar temu przeciwstawiać i podkreślać wszem i wobec, że nacjonalizm jest cnotą. Cnotą bliźniaczą do cnoty patriotyzmu. To jest w porządku miłości, który ustanowił sam Pan Bóg. Najpierw mamy ze wszystkich krajów na ziemi kochać własną ojczyznę i najpierw ze wszystkich narodów własny naród. To, co ojczyste i to, co narodowe. To jest patriotyzm i nacjonalizm. I temu powinniśmy być wierni. I jeżeli już widzę, bo nieraz jak piszę o tym, niedawno umieściłem właśnie artykuł o tym zgrupowaniu Chrobry II na Facebooku i napisałem o rotmistrzu Witoldzie Pileckim, że to wzór polskiego szlachcica i nacjonalisty. I już tam niektórzy kwestionują, a dlaczego nacjonalista? Przecież lepiej patriota. A po co nacjonalista? Celowo to mówię, podkreślam, żeby właśnie dać kres temu negatywnemu widzeniu nacjonalizmu. I ktoś tam od razu zamieszcza, i teraz też może zamieścić cytat ze świętego Jana Pawła II, wówczas jeszcze po prostu papieża Jana Pawła II, który przeciwstawia nacjonalizmowi patriotyzm. No to błąd po prostu. Przecież święci nie byli, nie są i nie będą do końca czasów nieomylni. Bo nieomylnym jest tylko Pan Bóg. I święty ma prawo popełniać błędy.
Jak na przykład powiedzieć o Żydach, że są to nasi starsi bracia w wierze, chociaż nie są ani naszymi braćmi w wierze, absolutnie nie, ani nie są starsi, bo powstali z nienawiści do Chrystusa i w opozycji do chrześcijaństwa. No po prostu błąd. No i święci mają się prawo mylić. I tak samo tutaj Ojciec Święty pomylił nacjonalizm z nazizmem. Niefortunnie się wyraził. Ale skoro już wyjaśniam, to na miły Bóg nie powielajmy tego błędu. I przestańmy już wreszcie to cytować. Ojciec Święty w niebie już teraz wie, czym jest polski nacjonalizm i my też tego polskiego nacjonalizmu brońmy.